Cześć, siemaneczko, z tej strony Dawido, witam was w kolejnym odcinku z Farminga 17. Jak już w ostatnim odcinku mówiłem, następny odcinek to test pługów. W dzisiejszym odcinku testuję sobie pługi. Jak widzimy, maszynki już mamy poustawiane, żeby nie tracić zbędnego czasu. Ostatnio, dobra, to potem popowiadam, teraz wam jeszcze może pokażę pług, pierwszy z pługów. To jest pług zagonowy połączony z pługiem, no, Lemken, ale jako Kuhn w nazwie jest pomalowany na czerwono. Widzimy ten zagonówka ma opcję dołączania pługa, więc no jak widzimy jest dużo dłuższy ten pług, bo dobra, wsiadamy. Odpalamy. No takim pługiem to już będzie można naprawdę sporo szybciej zaorać sobie pole. Jeszcze drugi pług trzeba opuścić. O. Zobaczymy, jak sobie te... Jak widzimy, będziemy zamiast po długości to będziemy inaczej orać, bo to żeby te ciągniki jednak zmieniać <clears throat> szybciej trochę, bo jakbym miał po długości jechać, to kurde, musiał inaczej maszynki poustawiać. Jak widzimy, szerokość jest niezła, 17-18 na godzinę jedzie z pługiem. Tyle, że ja w garażu moim specjalnym te pługi wszystkie tutaj, które zobaczycie, <clears throat> mogę orać z prędkością 23 albo 24 km na godzinę. Więc jak widzimy, ten ciągnik jest za słaby, żeby dwa pługi z taką prędkością sobie ogarnąć w polu. Niedługo dojedziemy do końca i zmiana maszynki. A i właśnie na odcineczku z amerykańskiej właśnie jak testowałem te przyczepy z ciężarem, wiem, że najsłabszy mod to jest John Deere, no niestety pomyliłem się. Najsłabszy to był, owszem, ale najsłabszy testowany na tamtym odcinku, najsłabszy już całkowicie to jest właśnie ten case. Ten case właśnie jest najsłabszy z wszystkich.
Jak widzimy, mamy pogodę na razie słoneczną jeszcze, ale jak widzimy, już niedługo będzie padał deszcz. Więc jeszcze oprócz tego, że na suchym terenie potestujemy sobie po prostu te ciągniki również z tym pługiem na mokro, na mokrej nawierzchni. No dobra. Pojechaliśmy, odłączamy pług i test następnego ciągnika. To jest właśnie ten John Deere. Troszkę silniejszy. Zobaczymy, czy ten sobie poradzi. No czy troszkę, no to nie jest takie troszkę w sumie, nie? Bo to jest jednak trochę więcej jest tych koni. Nie da się ukryć. Czekaj, bo ja mam wszystkie pługi opuszczone teraz. Dobra, chyba podniósł oba, czy nie? O, teraz już podniósł oba. I w sumie teraz tak do dupy to trochę będzie orane. No dobra. Nieważne. O kurde, czyżby go podniosło? Patrz, ta podnosi go. A nie, bo tu był ten. Wzniesienie było. Jak tu wjechać w ogóle, żeby w miarę to było jakoś orane? Nie wiem, jak to sobie ustawić. Dobra, opuszczamy pługi. No i... Kurde, ten też jedzie tylko 18 km na godzinę. Ale odległość w miarę okej sobie wyrysowałem. O, już chuj. Jak widzimy właśnie 18-19 km na godzinę, czyli ciutek szybciej tylko w sumie. Jedzie ten John Deere, a koni naprawdę ma trochę więcej. W sumie podnosimy te pługi. Odczepiamy. Test następnej maszynki New Holland. Kolejna większa ilość koni mechanicznych. Jeżdżę po wojaku, ale to nic. <clears throat> Tutaj jak widzimy stoi już <clears throat> przygotowany za chwilę New Holland. Tego modu nie widzieliście, jest to mod od Nikiego, podesłał nam na warsztat oczywiście do mnie. Teraz zobaczymy, jak sobie poradzi ten ciągniczek za chwilę. Ten ciągniczek w sumie ma trochę jednak mniej koni niż ten obecny New Holland, co teraz jadę nim, tym czerwonym. O kurde, przemielił trochę. Po tej słomie. Ty no nie gadaj to. Jaka jazda, ty, on jedzie tylko 12 km na godzinę z tym pługiem? Czy go nie pogrzało? Toć on ma przecież sporo więcej koni. Czemu on się tak kopie? Jakaś głęboka orka jest wykonywana, czy co? 14? Nie, to te testy to po prostu mnie co jeden odcinek to mnie zaskakują po prostu. Aż się zatrzymam. Podniosę jeszcze raz te pługi. I jeszcze raz je opuszczę. Ale nie tak. Teraz ora tylko ten. Tylko ten jest opuszczony, dobra. Teraz jeszcze opuszczamy tego. No ludzie, kurde, normalnie, po prostu to jest niesamowite, jak taka maszynka może jechać tylko tyle. A koni ma naprawdę więcej od tego John Deere'a. To sporo. Się kopie po prostu tutaj jakoś dziwnie. Ten New Holland. 13, 14, 12. A więc sprawdzamy sobie następnego John Deere'a. Słuchajcie, jak ta maszyna odpala. To jest moc. Przyciemniane szyby. Głośna maszynka. Kurwa, ja podjadę dzisiaj czy nie? No jak widzimy, przyciemniane szybki. Pięknie, dobra, trzeba nawrócić jakoś z tym sprzętem.
Może przetnę się po prostu w ten sposób tym pługiem. Już nie chodzi, żeby równo jakoś tam orać na razie. O, ale widzicie, co jest najlepsze? Gdzie on ma podłączony pługi? Do przodu jako. Co za modyfikacja, co? Puszczamy jeden pług. Teraz puszczamy drugi pług. Jedziemy, czy on podoła. W sumie dziwne, też nie daje rady. 18-17 na godzinę. A tam w zestawie mamy jeszcze większe pługi przecież. To jest dziwne, kurde. Co tu się dzieje w ogóle na tym odcinku? Jak taka maszyna może nie dać rady z takim pługiem w tym polu? Czy ta tekstura? Czy ta słoma po prostu, co tu leży, ta widać, ta tekstura, to ta tak hamuje i przez to się tak kopie ciągnik? Ja jeszcze będę musiał sprawdzić jednak ten pług. Ale on się typowo, on się kopie. On się kopie, a ten, przecież to już jest maszyna potężna. Co za testy, co? Dobra, zasiadamy do New Hollanda T7. O, drifting. Czekaj, bo trzeba podnieść te pługi w ogóle najpierw. Sobie nawrócimy normalnie. Zobaczymy, jak ten New Holland sobie poradzi. Dobra, pługi opuszczamy. Jadymy. Też 16-17 na godzinę. Dobra, to teraz to już tego widzimy się zaraz po cięciu. Przejdziemy na inne pole, po prostu bez tego. Zobaczymy, czy to coś da. Jesteśmy w drodze na kolejne pole.
Dobra, trzeba trochę na tempomacie pojeździć, bo ciężko się jeździ trochę takimi maszynami w zakrętach na pełnym gazie. Jedziemy sobie nawet na środek pola. Kurde, co ja zrobiłem? Teraz szpula. A jak nie będzie różnicy, to 17 na godzinę. Coś tu jest chyba nie tak. Aż mi się wierzyć nie chce, że takie mocne maszynki nie radzą sobie z prędkością 24 km na godzinę z pługiem. Aż sobie normalnie ludzie przetestujemy mojego Fendta. Jeżeli chodzi pod względem mocy w koniach mechanicznych, to poza tymi właśnie dużymi Big Budami, kwaternikami czy tym wielkim John Deerem, to on i Fendt 1000 mają po tyle samo najwięcej koni z tych wszystkich ciągników. Kopa to on ma, stówka ponad, pięknie jedzie. Dobra, ale w zakręt to lepiej zwolnić, bo w zakręt on nie wejdzie. Z takiej prędkości, nie w taki ostry. Też 17 na godzinę.
No dobra, to teraz czas na kolejny pług. Tak, moi drodzy, to jest pług, znaczy pług, może nie pług, może to jest głębosz. Jakaś, wsiadamy do Big Buda, zobaczcie właśnie tutaj ta, nie wiem jak to nazwać, te siwe, srebrne jakby skiby czy coś, przerobione ładnie. Bynajmniej to jest jako pług i ma teksturę orki, więc to jest pług. Mam nadzieję, że teraz mnie w ogóle będzie w miarę słychać, bo ten Big Bud jest trochę głośny. Jak widzimy, to jest oryginalny przerobiony największy gruber po prostu na pług. No ta maszyna sobie spokojnie radzi z tą prędkością 22 km na godzinę. Szerokość robocza, jeżeli chodzi tamtego pługu, to jest jakiś, no, lemkiem plus ten zagonówka, no to jest jakieś 11 metrów, tak, ten to jest prędkość 14, prędkość mówię, szerokość 14 metrów. Szerokość robocza, jak widzimy, bez problemu sobie najmniejszego właśnie ta maszyna radzi. Też w sumie sobie nie radzi tak do końca, bo 23 powinna jechać co najmniej kilometry na godzinę. Sprawdzimy sobie jeszcze tego John Deere'a, jak on sobie poradzi. On jest dużo, dużo słabszy od tego Big Buda mniejszego. Ciekawe, co tam on pokaże tym razem z akcji z tym pługiem. Machinka podłączona i ruszamy. No i widzicie? 20 na godzinę. Gdzie on jechał z tamtym pługiem, przecież jechał 17-18, to znaczy, że po prostu raczej ten pług jest lżejszy chyba, na to wychodzi i jedzie szybciej po prostu w polu. To nieźle, nie? Zaskoczenie jak nic. Nie patrzcie się na to, jak ja oram, że oram krzywo, jak nie wiem co. Bo to nie o to chodzi teraz. Tylko chodzi o test tych maszyn. W sumie najbliżej właśnie jeszcze jesteśmy teraz tego, co powiedziałem, że Fendt 1000 ma tyle samo koni. To jest Fendt Nikiego również. Ma tyle samo koni co mój Fendt. Przetestujemy go, bo jeszcze chyba nawet nie był testowany na odcinku żadnym. Tym razem go przemalowałem na biało. Zobaczymy, co ta maszyna sobie będzie potrafić.
Skoro właśnie ten John Deere jechał 20 na godzinę, a ten to już powinien chyba w takim razie jechać szybciej. No to zobaczymy. 22 na godzinę. Czyli prawie, prawie sobie radzi z tym pługiem. Co chyba co? No chyba jednak będzie trzeba podnieść trochę moc tym moim maszynką. Będzie czas na tuning. Kolejny. Dobra, maszynka sobie radzi. W sumie to weźmiemy sobie, złożymy. Drifting. Ale się mułowato składa. Wyskoczymy, wyskoczymy. Pięknie. Ale ryje. Teraz to jedziemy do ostatniego, największego pługu. Tak, to jest pług jeszcze dziwniejszy niż ten, po prostu, nie? Ale zobaczcie sami na to. Gasimy. No bo co, jakbyście pomyśleli, co to jest? To jest pług. Co on tam ma? Ma jakieś skiby, tak jak o, tak jak ten. Coś to jest widać, tak? A tutaj nie, to jest, no co, no ja bym powiedział, że to jest gruber. Pierwsze co, no i jak zobaczyłem tą modyfikację, również tak myślałem, nie? Ale niestety to jest, słuchajcie, pług. To jest pług. Działo jako tekstura ma jako pług. Rozkładamy sobie. To jest prawdziwa bomba. Tam było 10,5, 11 metrów, tam 14 metrów. Tu jest chyba, jak dobrze pamiętam, 26 metrów szerokości roboczej. O, puszczamy. No i ten ciągnik sobie radzi. 23 km na godzinę z tym pługiem. Bez najmniejszych problemów, nie? Na tej mapie wszystkie pola wymagają orki, to wam zaraz pokażę, udowodnię, że to wszystko, co testowałem do tej pory, to jest pług. Ma wszystko to pług, no głębosz można, chociaż to wygląda jak agregat. Jesteśmy na polu numer 1, jak widzimy, wszystko wymaga orki. Jak widzimy, to już nie wymaga orki, teraz jedziemy tutaj tym Steyrem, również nie wymaga orki, czyli to wszystko, ten kawałek, czyli to wszystko jest, to jest pług, tak? A jak już jesteśmy w ten sposób, to sobie tak odepniemy maszynkę.
Kurde. Dobra, zasiadamy do Fendta. Ten ile ma koni mniej od Steyra, zaraz wam powiem. Prawie dwukrotnie mniej. Więc zobaczymy sobie, czy sobie poradzi, jak sobie poradzi z tym pługiem. Największe zaskoczenie to jest naprawdę te dwa pługi, Lenken i Zagonówka, nie? Że tam wszystkie ciągniki jadą 17-18 na godzinę. Nawet ten John Deere mocny. <clears throat> Z przyciemnianymi szybami. No i patrzcie ludzie, nawet ten Fendt sobie radzi z tym pługiem. Co prawda ciut mniej, ale on sobie radzi. Znaczy, że to jest, no nie wiem, czy tego pługu nie wezmę na warsztat i tamte w sumie też trzeba trochę będzie pozmieniać, może. Zobaczymy, co tam wykombinuje się. Bynajmniej na chwilę obecną sobie radzi po prostu z największym pługiem, tak? Dobra, to nie będziemy już w sumie testować na sucho. Jedziemy na mokro teraz. 16:03, niech godzinę kurwa, miało padać. Ja pierdzielę. Dobra, widzimy się za chwilę, jak będzie kurde padać. Dobra, jesteśmy z powrotem. Deszcz pada już nam od przynajmniej 2 godzin. A maszyna sobie nadal radzi. Bez problemu. Bezproblemowo sobie maszyna radzi. Ale że ryje ostro. No dobra, no to co, ruszamy, zobaczymy, jak ten sobie poradzi. No radzi sobie już zdecydowanie słabiej, no w sumie 3 km na godzinę mniej tylko. Ale sobie radzi. Więc co, no normalnie testy zaskakują jak nie wiem, jasna cholera. Pod górkę pewnie byłoby słabiej, wiadomo, ale też jakoś sobie radziły. Także dzięki za obejrzenie tego odcinka. Testy po raz w kolejny mnie zaskoczyły po prostu, nie wiem jak was, ale mnie tak. Dzięki za obejrzenie. Zostawcie subka, jeżeli wam się podoba mój kanał, podoba odcinek. Klikajcie w dzwoneczek. Do następnego odcinka, cześć, hej.